Ból lub problemy ze stawem biodrowo-krzyżowym, jeśli do tej grupy należysz. Jestem Roland Liebscher Bracht i wykonujemy małą rutynę składającą się z trzech ćwiczeń, które mają szansę pomóc Ci poradzić sobie z problemem. Pierwsze ćwiczenie wykonujemy na ziemi. Zejdź na ziemię, usiądź albo na dywanie, albo na swojej macie i połóż swoją prawą nogę obok siebie. Pokażemy ćwiczenie po prawej stronie. Jeśli masz problem po lewej stronie, wykonujesz ćwiczenie po lewej stronie, a jeśli jesteś dotknięty po obu stronach, po prostu wykonujesz obie strony. Kładziesz swoją nogę obok siebie, a następnie próbujesz dotrzeć jak najdalej z pośladkiem do pięty. Może się zdarzyć, że uda Ci się całkowicie zbliżyć, ale jest to raczej mało prawdopodobne, ponieważ wtedy nie miałbyś tak wielu problemów. Albo możesz być trochę oddalony. Pokażę Ci, jak to wygląda, gdy jesteś trochę oddalony. Musisz mieć po prostu stabilną powierzchnię, abyś nie mógł łatwo poślizgnąć się. A następnie wciągnij brzuch do środka i cofnij go. I wtedy zauważysz, że im bardziej teraz idziesz do tyłu z tułowiem, tym bardziej tutaj powstaje rozciągnięcie. I to jest rozciągnięcie, które zwalcza przyczynę napięć z tyłu. Bo zawsze musisz tak myśleć. Tu z przodu jest za krótko, tu jest zbyt napięte, a żeby to zrównoważyć, napinamy z tyłu, bo w przeciwnym razie ciało byłoby ciągnięte zawsze do przodu. I dlatego, gdy rozluźnimy napięcie tutaj z przodu, będziesz miał bardziej zrelaksowane mięśnie z tyłu. A wokół stawu krzyżowo-biodrowego znajdują się przede wszystkim mięśnie pośladkowe. I w tej okolicy mięśni pośladkowych, w głębokim mięśniu grzbietu, właśnie występuje blokada stawu krzyżowo-biodrowego i to rozwiązujemy. Idziesz coraz dalej do tyłu, a potem zauważysz, że jeśli tylko trochę przesuniesz pępek do tyłu, natychmiast poczujesz większe rozciągnięcie tutaj z przodu uda. Teraz pięknie oddychasz, wdychasz głęboko i wydychasz głęboko, wszystko przez nos. A jeśli zauważysz, że podczas ćwiczenia zbliżasz się coraz bliżej pośladkiem do pięty, to idź trochę bliżej. I jednocześnie przechylasz cały tułów w stawie biodrowym coraz bardziej do tyłu i jak już wspomniałem, kierujesz się pępkiem, ponieważ wtedy masz bezpośredni wpływ na staw biodrowy. Jeśli dodatkowo wyginasz tułów w lordozę, to nie ma to dużo wspólnego z tym konkretnym rozciąganiem. Idziesz coraz dalej do tyłu i pięknie rozluźniasz napięcie z przodu. To, że wielu ludzi siedzi w niewłaściwej pozycji, to po prostu to, co nas dręczy, co wpływa aż na krzyż, powodując bóle pleców. Co? Prowadzi do nadmiernego podrażnienia nerwu kulszowego, ponieważ mięśnie pośladkowe są zbyt napięte i tak dalej. I potem zaczynasz powoli wychodzić, a teraz przechodzimy od razu do reakcji na wyższy poziom, czyli do dolnej części pleców i części pośladków również.
Rozłóż nogi na kąt dziewięćdziesiąt stopni, ustaw kolana na nich i zobacz, czy możesz się pochylić do przodu. Jeśli tak, trzymaj się tam mocno, aż dojdziesz tam, gdzie chcesz. Jeśli nie jesteś tak daleko, po prostu się tu zatrzymaj. Jeśli masz pętlę, możesz również ciągnąć się do przodu za pomocą pętli lub ręcznika, przedłużając w ten sposób ramiona. Ale bez względu na to, gdzie możesz ciągnąć, ciągniesz, a potem zauważasz, że im bardziej ciągniesz się do przodu, tym bardziej rozciąga się dolna część pleców. I teraz idziesz w ból, w ból rozciągający, który jest jeszcze znośny i ciągniesz się coraz dalej do przodu. Ciągnij dalej do przodu, oddychaj pięknie. Jeśli zauważysz, że zyskujesz więcej miejsca, całe ciało się rozciąga nieco, staje się dłuższe, po prostu przesuń się z powrotem na pośladki. Aż ponownie sięgniesz do swoich stóp prawie wyprostowanymi ramionami lub całkowicie wyprostowanymi ramionami i ciągniesz się zawsze trochę dalej do przodu. Teraz świadomie wykorzystuje się oddychanie, wdychaj przez nos, a potem wydychaj przez nos i znowu wdychaj i znowu wydychaj. Teraz połącz to tak, że podczas wydechu ciągniesz się dalej w rozciąganiu. Zawsze podczas wydechu, ponieważ wtedy ciało się relaksuje i wykorzystujesz ten krótki relaks, tę tendencję do ustępowania, aby od razu trochę bardziej się rozciągnąć. I wtedy powoli znowu wychodzisz. Teraz musimy usiąść na krześle. Weź krzesło, usiądź na nim trochę dalej, żebyś miał tu trochę miejsca do manewrowania. Więc teraz chodzi o to, że najpierw patrzysz, gdy prostujesz lewą nogę. Dla tych, którzy ćwiczą prawą stronę, dla tych, którzy ćwiczą prawą stronę, dla innych zawsze jest odwrotnie. I kładziesz prawą nogę na niej. Czy to działa? Następnie zawsze podnosisz swoją nogę o kawałek wyżej, zginając coraz bardziej lewe kolano. Następnie naciskasz prawe kolano swoim prawym łokciem w dół i teraz może już trochę ciągnąć z tyłu w pośladku. I teraz wzmacniamy to, ponieważ teraz to jest rozciąganie, które bezpośrednio uwalnia wszystko wokół stawu krzyżowo-biodrowego.
Wejdź w lordozę prosto i teraz pociągnij się lewą ręką do przodu. Podczas gdy prawy łokieć bardziej dociska kolano w dół, ciągniesz się do przodu, a potem zauważasz, że zaczyna ciągnąć w pośladku. Teraz zwiększasz to do momentu, gdy ten ból w pośladku jest ledwo znośny. Zazwyczaj teraz powinno to bezpośrednio przenikać do Twojego bólu w stawie krzyżowo-biodrowym. A jeśli masz blokadę i nie możesz się poruszać prawidłowo, może nawet dojść do drobnego trzasku podczas ćwiczenia. Wówczas dzięki ćwiczeniu Twoje ciało znowu wpasowuje się w odpowiednie konteksty, więc w strukturach kostnych, tak aby pasowały do siebie jak należy i zostaną dzięki temu poprawione. Ale nie rób nagłych ruchów, tak? Tylko się spokojnie poruszaj. Nagłe ruchy zawsze stanowią ukryte zagrożenie dla ciała. Wdychaj ponownie, a potem wydychaj i w trakcie wydechu delikatnie posuwaj się do przodu. I znowu wdychaj i wydychaj i trochę bardziej wchodź. Teraz zróbmy to jeszcze przez pół minuty, potem skończymy, a następnie powtórz to ćwiczenie, tę rutynę najlepiej codziennie. Możesz je również robić dwa razy dziennie, ale trzymaj się dokładnie tych czasów, najlepiej ćwicz razem ze mną, żeby czasy pasowały i żeby drobne detale i szczegóły były zawsze wyjaśniane ponownie. Głęboko wdychaj i wydychaj i jeszcze trochę dłużej, a potem powoli wracaj. I czujesz aż do krzyża i może być bardzo możliwe, że już się lepiej czujesz.